No i to tak, kładziki zrobione, zaraz będą wyścigi, do tego filtr powietrza już mi przyszedł. Także muszę tylko zmienić, gąbkowy założyć. Sporawy, ale innych nie było, chyba będzie pasował. Nasączy się go, będzie lepiej niż ten stożek. No stożek to wszystko przepuszcza. Zaraz zobaczę, czy odpalą w ogóle te quady. No i ogólnie wlecą nowe kamerki GoPro Max i dziewiątka. Jeszcze nie naładowane, także dzisiaj nie będę z nich nagrywał, ale na pewno jak się tym przejadę, to nagram coś z dziewiątki. Z GoPro Max to jeszcze zobaczę, bo później nie obrobię tego filmu na swoim kompie, będę musiał poczekać za nowym. Ale dziewiątką będę nagrywał, zobaczymy jaka będzie stabilizacja i porównam ze swoją siódemką. A swoją drogą, jak wam pokażę, tylko teraz nie mam jak porównać, bo nagrywam właśnie tą siódemką. Ale ta dziewiątka jest mega duża. No nie, nie powiem o GoPro ten Max, bo ona jest jeszcze większa, ale w porównaniu no, z siódemką czy ten, to ta dziewiątka jest wielka. Zobaczymy, czy ten odpali mi kładzisz, czy nie? Strzała, o kur... E, ładnie pali. A ten? Też tylko no, ssanie możemy włączyć. Albo bez? Dobra, bez. A, bo ja na zgaszonym tutaj zapłonie. O, od strzała tak samo. E, zgas, to na ssaniu go trzeba. E? Idzie. Obroty mu trochę zmniejszałem, dlatego tak chodzi. Ten, ten ma trochę wyższe. E, to będą wyścigi, luksus jest. Jadę po Dąbera, będziemy się ścigać. E, nie ma ze mną szans tamtym quadem. Ten lepszy. A zrywkę trzeba zapiąć. Nie stój, dawaj. Nie zawróć. Zejdź z niego, szkoda katowania. Dawaj się ustaw w linii. A ty.
O, jakie tu hamulce. <laughs> Ten nie wyhamuje. <laughs> Ledwo się radzi. Ale tu trzeba powoli gazu dodawać, żeby się wkręcił. A pokaż go, dawaj. Dawaj zamianę zrobię. Bo ten to le ledwo jedzie, kurwa. Z gaźnikiem tu coś na iglicy pokombinuję i pojedziemy do lasu chyba. <laughs> Jedno koło masz w górze jak jedziesz.
Co?
Te koło było w górze, jak żeś prosto jechał.
Ale ten to idzie, a ten...
No, bo nawet też go muliło od połowy w górę. Ja bym coś zobaczył w gaźniku, ty.
A może słyszałem?
Patrzym? Patrzym tu ten? Na, na iglicy jakby przestawił, nie da nic?
Ale co? Nie wiem, ale on się wkręca dobrze, tylko on w ogóle nie ma...
Ale nie, bo kurde, no jak ja mu dałem też tak w opór, to od połowy w górę on miał muła i nie chciał iść. Tylko tak też mu delikatnie musiałem się wkręcać.
A wiesz, kamerkę, bo spada.
No właśnie lipa, tak to do lasu chciałem się przejechać jeszcze.
Ale ten to w ogóle tego... Nie można się nim zatrzymywać.
No ze... No, ale jak tu się już napędził, to git było. To jechał dobrze, nie? No fakt, ten się lepiej wkręca. O? Nie no, ten ma yy, więcej mocy, a gorsze hamulce. Tamten znowu na odwrót. Ale już gaźnik tam zrobiliśmy i lepiej się wkręca. Na iglicy się przestawiło, bo za mało wachy dostawał. Ej, jak tu gumę spali normalnie. Patrz, patrz. Też pali. Dobra, dawaj, szkoda opon. Jedziemy w teren. Panie, daję radę. A ciekawe, czy tu bym zjechał na tym. O kurde. Ale idzie, wściekły? Ło, nie zawiesił się?
Kurna, nie wyjadzie. <laughs> Daj spokój. A ten ma więcej mocy. Jezu, jakie te... Dojedziemy na miejsce, to zdjęcie cyknę. Po tych krzakach. I zamianę zrobię z Dąberem. Panie, tu, tu, tu patrz. Czy on przyjedzie? Zdjęcie bym cyknął.
Pa.
To.
A.
A, poczekaj, zgaś go.
No?
Zgaś go, bo tu sprzęgło się gotuje już, znaczy gotuje. Heh.
Ja się tak coś czułem, że mocy nie ma pod koniec.
Nie, bo to jest sprzęgło, bo on właśnie ma ciężko.
Ale i tak to czekał, jak po tej drodze to szedł.
Tu po drodze ta, ale tu już po tych krzakach to ciężko, nie? No ten to jeszcze jakoś szedł w miarę, ale też tam w ten dół jak wjechałem, to miał ciężko. Dobra, zgaś go i tu go jakoś ustaw. Zajebiście. Bo tamten jest chyba wyższy trochę, ty, dlatego tak się wydaje, że wywrotny. Ale zobacz, jakie sprzęty ten, gwintowane zawieszenie, to można kręcić. Ten ma na stałe.
Popalić go?
Ty, no ja tego to wypcham, bo
Albo śniegiem go to.
śniegiem go schłodzę. Z tych opon, bo się pozaklejały od tego śniegu. Ty, a zapłon tamten?
A on powinien iść do góry czy do dołu?
Do góry, bo na dół masz ten. I daj mu trochę może lekko gazu, o. Teraz ten może nie odpalić. Nie no, wolny jak nie wiem co, za mało mocy ma. A nie, kurwa, na linkę mnie bierz. Linę podczepię, a ja nie. Napędzam się. O kurna, luksus je. O kurde. Dogonię go. No i wyścig. <laughs> Już go dogoniłem.
<laughs> O panie, nie gaśnie. Nie gaśnie, człowieku. O.
Ty, tym to jest zajebiście.
<laughs> Ten to szedł. Ty, ja cię później dogoniłem. Jak już później szedł?
Mi to się wydaje, że...
Ja to jedynie w te lasy bym tam mógł pojechać, bo te, no kurde, jakie te.
Mi to się wydaje, że on najgorzej to jak tego.
Ale tu te sprzęgło się pali, bo on dostaje cały czas ten. Nie wiem, czemu on się tak nie wkręca.
Ale najgorzej... Najgorzej to jak się wiedzie właśnie w takie krzaki i on nie ma, wiesz, mocy.
No. Po prostym to szedł się napędził, tylko on... Ale nawet jak miał nowe sprzęgło, to on też się tak nie wkręcał.
Później...
Nie wiem, może lepiej szedł, wiadomo.
A później jak go wyczułem, to jak w to wchodził, to po tych krzakach <laughs> sobie. Ciekawie ile on jedzie, z czterdzieści może to jedzie.
czterdzieści na pewno, do pięćdziesięciu. Nie no, cztery dychy, bo one takie mają, to też się wydaje, nie? Ale zapieprza to.
A ten to jest...
twenty ten, and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, cause we'll fuck your team up. Our bats are mean, our shirts get dirty, you cats look cleaned up. We bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.